Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy śmierć jest końcem wszystkiego, zapewniam was, trylogia Dark Souls jak nic innego na tym świecie przekona was, że śmierć to początek długiej podróży i kolejnych śmierci. Pierwsza część nie bez powodu została nazwana symulatorem umierania. Cześć, witajcie! Mam na imię Krzysztof i przedstawiam wam wideo recenzję trzeciej już części cyklu Dark Souls. Jest to jedna z najbardziej oczekiwanych growych premier tego roku. Gra mająca być ukoronowaniem trylogii DS-ów ze studia From Software. Sprawdziłem już, czy spełnia ona nadzieję graczy spragnionych wymagającej i bezkompromisowo trudnej rozgrywki. Nadzieje i obawy fanów były tym większe, iż From Software zapowiedziało, że trzeci Dark Souls to ostatnia gra z tej serii i niestety czwarta część nie powstanie. Na szczęście to jedyna zła, choć przecież nie do końca pewna informacja. Już pierwszy DS prowadził oszczędną narrację opowiadanej historii. Trójka podąża tym samym torem, znamy ogólny zarys, a całą resztę odkrywamy podczas podróży, czy to rozmawiając z postaciami, znajdując opisane przedmioty, czy odkrywając nowe miejsca. Gra w pewnym sensie wymusza na nas użycie naszej wyobraźni, dzięki czemu powoli składamy z cząstek informacji pełen obraz wydarzeń. Tak, tak, bowiem Dark Souls 3 jest naszpikowany odniesieniami do poprzednich, a szczególnie do pierwszej części. Odwiedzicie znane wam miejsca w nowej oprawie, spotkacie starych znajomych, w opowieściach snutych przez postacie NPC przewiną się wypowiadane kiedyś słowa, a i niejednym znalezionym teraz przedmiotem roztrzaskaliście kiedyś komuś głowę. Pragnę was uspokoić. Tę grę buduje klimat, zaskoczenie i tajemniczość. Dlatego, aby nie spoilerować, recenzję trzeciego Darka wizualnie oparłem tylko na początkowych obszarach.
To, co widzicie, to swoisty samouczek, w teorii najłatwiejsza część gry. Trzecia część Dark Souls jest niewątpliwie najładniejszą częścią trylogii. W porównaniu do poprzedniczek autorzy dodali powalającą ilość detali. Moim zdaniem najlepiej prezentuje się oświetlenie. Promienie słońca wpadające przez małe okna do ciemnych pomieszczeń, czy też delikatne światło rzucane przez zapalone świece. Nie przeszkadzają mi nawet płaskie, rozmyte tła, ponieważ zastosowany w nich rozmach malarski wywołał u mnie lęk przy przepaściach, a wielkość i rozmiar budowli wciąż przypominały o maleńkości mojej postaci. Troszkę koloryzuje za to wykonanie przedmiotów, elementów zbroi i uzbrojenia stoi na najwyższym poziomie. Nie oczekujcie jednak pokazu fajerwerków. Wprost przeciwnie. Styl graficzny gry to odcienie szarości, brudu, nędzy i rozpaczy. Zwiedzając krainy nie mogłem oprzeć się wrażeniu, iż ktoś kiedyś zatrzymał czas i poczekał, aż wszystko pokryje się pyłem starości, a oddech samej śmierci odciśnie piętno na miejscach, przedmiotach i mieszkańcach krain. Tacy też są nasi bohaterowie. Kiedyś pełni życia, teraz uformowani z pyłu, wstali z grobu ubrani w starość. Zaczynając grę wybieramy płeć spośród kilkunastu wariantów klasy postaci, przedmiot, z którym zostaliśmy pochowani oraz możemy zmienić wygląd. W zasadzie jakkolwiek byśmy ustawili szereg suwaków odpowiadających za rysy twarzy bohatera, i tak będzie wyglądał na, powiedzmy, bardzo zmęczonego, żeby nie powiedzieć zużytego. Na szczęście to tylko pozory. Nasza postać pomimo wielu kilogramów ekwipunku noszonych na sobie potrafi bardzo sprawnie się poruszać. Bieg, uniki, turlanie się zabierają nam troszkę energii, która to bardzo przyda się nam w walce, ponieważ to właśnie walką Dark Souls stoi. Pierwszą część okrzyknięto jedną z najtrudniejszych, o ile nie najtrudniejszą istniejącą grą tego typu. To, co działo się na ekranie, łatwość, z jaką traciliśmy życie i musieliśmy zaczynać od początku, szokowała graczy. Każdy przeciwnik stanowił nie lada wyzwanie, a najwięksi podwórkowi twardziele zalewali się łzami przy kolejnym 456 już nieudanym podejściu do głównego przeciwnika. Ta gra niejednemu złamała psychikę, a sklepy ze sprzętem elektronicznym nie nadążały z realizacją zamówień na rozbite na ścianie pady. Największym fenomenem gry jest to, że właśnie ten diabelski poziom trudności uczynił ją obiektem kultu wśród bardzo wielu graczy. Internetowe fora poświęcone Dark Souls są pełne wskazówek, poradników, opowieści czy też domysłów na temat fabuły. Można tam spotkać fanów, jak i również fanatyków tej gry, którzy to nie są zachwyceni poziomem trudności recenzowanej właśnie trzeciej części Dark Souls. Cóż, faktycznie jest łatwiej, czy może raczej przystępniej. Trzecia część nie upokarza nas tak bardzo jak poprzedniczki, acz każda chwila nieuwagi jest srogo karana.
Tylko najsłabsi przeciwnicy nie rozłożą naszego bohatera w jednym ataku, choć żadne z tego pocieszenie, bo w banalnym pojedynku strata 1/4 punktów życia oznacza ogromne kłopoty. Po prostu może nam zabraknąć punktów życia przy kolejnym, poważniejszym przeciwniku. Dlatego tak ważne jest pełne skupienie przez cały czas gry. Musimy zapamiętać ułożenie na mapie każdego przeciwnika po to, aby znów idąc być już przygotowanym i nie pozwolić sobie ulać ani kropli krwi. Walka głównie polega na krążeniu wokół przeciwnika, aby poznać jego zestaw ruchów, umiejętności i zachowania. Przed jego atakami zasłaniamy się tarczą lub wykonujemy uniki w tył, turlamy się na boki, czekamy na odpowiedni moment i zadajemy jeden, dwa szybkie ciosy, znów powtarzamy sytuację. Wiem, to co powiedziałem brzmi jak system turowy, ale nie dajcie się zwieść. Nigdy walki nie były tak dynamiczne, a przeciwnicy szybcy jak w Dark Souls. System walki w zasadzie nie został zmieniony. Twórcy dodali jedynie coś w rodzaju ciosów specjalnych. Każda broń ma dodatkową funkcję, na przykład topór pozwala krzyknąć, dodając sobie na krótki okres czasu otuchy w walce. Co ciekawe, aby używać tych specjalnych umiejętności, musimy mieć wolną lewą rękę, czyli trzeba schować do kieszeni tarczę. Broń możemy trzymać w prawej ręce, możemy trzymać oburącz, wzmacniając ciosy, możemy używać tarcz, możemy strzelać z łuku, z kuszy i rzucać czary. Najważniejsze jest to, że walka sprawia ogromną frajdę. Nadal jest trudna, co zobaczyć możecie w moim materiale wideo, za to pokonanie każdego nieprzyjaznego nam stworzenia wywołuje niesamowitą satysfakcję. Zaraz po tym ulgę, a zaraz po tym stres, bo za rogiem <laughs> już czekają na nas kolejni. Tak, ja też płakałem do poduszki. Wypijmy za błędy, a raczej ich brak. Trzecia część Dark Souls otrzymuje ode mnie małe minusy za zbyt szybkie obracanie myszą ekranu, za ekrany samouczka pokazujące sterowanie na padzie, pomimo że ten leży wyłączony w szufladzie, oraz za plątające się pod nogami ciała martwych przeciwników. To w sumie wszystko. Błędów poważnych nie stwierdziłem, a chyba największym błędem będzie nie zagrać w tę grę. O jakości gry niech świadczy fakt, że grałem z podciągniętymi nogawkami spodni, bo klimat wiadrami wylewa się z ekranu. Dla kogo jest więc ta gra? Fanom poprzedniczek daję zielone światło na zakup, nie będziecie zawiedzeni. Nowym graczom, nieznającym tytułu, polecam zacząć od tej właśnie części. Jest przystępniejsza, pełniejsza, wygląda jak na rok 2016 przystało. Poznacie uczucie krążenia wokół przeciwnika, konieczność wytrzymania jego spojrzenia i smrodu oddechu po to, żeby wyczekać na ten jeden moment, kiedy zadacie ostateczny cios. Dla mnie mocne 9 w 10-stopniowej skali. Polecam. Czas na naszą niespodziankę! Dzięki uprzejmości www.kinguin.net mamy dla Was klucze do Dark Souls 3! Wystarczy odpowiedzieć na 3 proste pytania, cyfra nieprzypadkowa, i możecie stać się właścicielami jednego z kluczy. Jak już wiecie, warto zagrać w tę grę. Warto również skorzystać z oferty tanich kluczy na www.kinguin.net.
Konkursowe pytania i wszelkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie filmu. Ze swojej strony dziękuję za spędzony wspólnie czas. Jeśli macie pytania co do gry, konkursu czy też strony Kinguin, piszcie proszę w komentarzach. Cześć!